Witajcie na kanale Matki Małolatka. Minęły prawie dwa miesiące, odkąd kupiliśmy przyczepę i chcemy Wam pokazać, jak wygląda w tej chwili. Jak widzicie, wróciły poduchy, zasłonki, nasze ekstra stylowe pokrycia łóżka. Jest zdecydowanie przytulniej, pomimo dosyć starego designu. Wrócił też stół, jednak mamy z nim problem, bo nie do końca wiemy, jak zrobić z niego łóżko. Owszem, stół można całkowicie zdemontować i poduszki z oparcia ułożyć tak, aby tworzyły łóżko. Jednak nie tworzy się wtedy płaska powierzchnia. Brakuje kilkunastu centymetrów i na pewno nie nadaje się to w takiej formie do spania. Jeżeli wiecie, jaki jest patent na to, albo czy ewentualnie nam czegoś brakuje, dajcie nam znać w komentarzach. Dodatkowo, zobaczcie, jak to wygląda. Nasz domowy MacGyver zamontował zbiornik na wodę. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało, bo mamy krótki film. Kuba, chcesz zobaczyć? No to chodź, bo to jest... O mamo.
O mamo. Ja myślałam, że on będzie na kółkach.
No po co na kółkach, Kubusiu?
To jest na wodę pitną, z tego co mama wie chyba.
Tak.
Więc tu będziemy mieć wodę, z którą będziemy na przykład do gotowania brali, wiesz?
I pić.
No pić to chyba niekoniecznie, ale...
Też.
Też? I co z tym będziesz robił?
No weź tutaj.
Aha.
Jakie ładne.
Trzeba będzie wywalić tą tą. I ją akurat tu podejrzę.
Tą rurę?
Nie, tą deseczkę.
Aha. Czyli jutro będziesz montował zbiornik.
Nie. Ja akurat.
To przyjdziemy z kamerą. <laughs> Ku twojej radości. Dobra, wyła- wyłączam i może weźmiemy trochę śmieci.
Ja. No.
Dobra.
O.
Mama nagrywa, tato.
No i to można tak nagrywać. To idealnie to weszło. W dziurę i będzie fajnie.
Mhm.
Oprócz tego dokonał modyfikacji bojlera na wodę, który znajduje się w tamtym rogu. Z tego też mam dla Was nagrany filmik, zresztą Bartek też nagrywał, więc zrobię Wam tutaj taką wrzutkę. Zobaczcie.
Dalszy ciąg przeróbek instalacji wodnej. Przyszła z AliExpress grzałka do wody na dwanaście woltów i będziemy ją montować oto w tym bojlerku. Trzeba zrobić dziurę. Tu jest oryginalna grzałka na dwieście dwadzieścia, a z drugiej strony będzie zamocowana grzałka na dwanaście woltów. O, tak wygląda już zamontowana grzałka. Teraz tylko wymienić o-ringi na nowe i można montować. W bojlerze dokonaliśmy małej przeróbki, mianowicie wywalamy wymiennik, przez który przychodzi ogrzewanie powietrzne z piecyka. I zamiast tego damy dwie zaślepki, żeby zwiększyć minimalnie jakiś niecały litr pojemność bojlera. Bojler ma normalnie pojemność pięć litrów, a tak będzie miał prawie, prawie sześć. Głównie jeździmy i tak w lato, więc i tak nie grzejemy. Nie grzejemy przyczepy, a będziemy mieli więcej wody. Dotoczyliśmy dwie takie zaślepki, a w środku, jako żeby nie wyskoczyły podczas jazdy, podczas jazdy, czy jakby wzrosło minimalnie ciśnienie w bojlerze, jest tutaj szpilka z niedzewki. Skręcimy i będzie się trzymało nawet na jakichś wertepach, na pewno to nie wypadnie. Korki są podtoczone pod wymiar, pod wymiar oryginalnego, oryginalnego tego wymiennika i oryginalne o-ringi są nowe na, na końcach.
No i jeżeli chodzi o wodę, bo jak pamiętacie, wymienialiśmy też rurki, rurki z wodą w publikacji, to wygląda na to, że zostanie nam tylko sprawdzenie układu i czy te modyfikacje będą działać tak, jak sobie życzymy. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!